Fragmenty wspomnień Bolesława Burskiego Jasieńczyka pod tytułem Pawiak, Majdanek, Oświęcim. Spojrzałem, westchnąwszy, na wyłaniającą się z porannej szarzyzny dolinę i za nią łagodne zbocze dzielnicy Kośminek. Na lewo kontury zabudowań wsi Dziesiąta. Poznałem z dala oplecioną suchymi pędami wina ozdobnego chałupę moich znajomych Paplińskich, którym w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zakładałem ogród owocowy przy nowo wybudowanym domu na Kośminku. Wszystkie inne domy tej dzielnicy rozebrano na rozkaz Odilo Globocnika, anektującego pola wsi Dziesiąta, Abramowic i część Kośminka pod obóz. Przyszły wspomnienia. Bo nie tak dawno, w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, otrzymałem rozkaz wyszukania w pobliżu obozu jakiegoś dogodnego lokum na punkt informacyjno-łącznościowy Z W Z P P S. Wiadomości, jakie zaczęły napływać do naszej centrali w Warszawie o obozie lubelskim, nasuwały przypuszczenie, że pod przykrywką obozu jenieckiego K G L dla Sowietów kryją szkopy obóz koncentracyjny K L. Przeznaczenie było jasne, należało więc tylko ugruntować wiadomości zebrane w sposób wiarygodny i przez osoby odpowiedzialne powiadomić władze zwierzchnie podziemia. Dom Paplińskich, stojący na samym kraju wsi, oddzielony tylko drogą od terenu obozowego, świetnie nadawał się do naszych celów. Ciągły ruch ludzi nie bardzo podpadał postom obstawiającym przyległą drogę, ponieważ do rzeźnika przychodzili zewsząd tak cywile, jak i esesmani ze służby obozowej. Od tych najwięcej nieraz można było uzyskać cennych wiadomości, nie mówiąc już o ich pachołkach Ukraińcach i Litwinach, z których wielu w poufnych rozmowach chciałoby się pozbyć niewdzięcznej roli najemników. Więc gadali, a wódka pod salceson świetnie rozwiązywała języki. Stałą opiekunką punktu została mianowana Janina Siwińska z Warszawy, pełniąc rolę łączniczki od momentu powstania organizacji Z W Z na Żoliborzu. Z ostrożnością, dyplomatycznie naprowadziliśmy naszą gospodynię Paplińską na to, o co nam chodziło, z prośbą, aby tylko ona jedna była informatorką, nikt więcej, żeby do nikogo i w niczym nie zwracała się w wiadomych sprawach, nawet do swego męża. Zgodziła się z ochotą. Przysięgę złożyła uroczystą, kładąc palce na stojącą na komodzie figurkę Matki Boskiej. Jeśli chodzi o stworzenie pozorów naszych zażyłych stosunków, to nie było to trudne. Wielu sąsiadów widziało, jak sadziłem z Wiktorem Paplińskim drzewka owocowe. Przycinałem stare. Z niejednym popiliśmy zdrowo przy świeżej kiszce, pogadało się o tym i owym, a głównie o sadownictwie. Do tego jeszcze szczegół znamienny, który podpadł wielu, że mnie i moją łączniczkę Jankę Siwińską wzięto za rodzeństwo, tak byliśmy podobni do siebie.
Żadne więzy pokrewieństwa nas nie łączyły, jak tylko jedna i ta sama sprawa i służba w organizacji. Stąd znajomość.